Dzień dobry, po tej stronie Magdalena Noworyta.
Tutaj, e, tutaj jest pokój dziennikarzy, pracują koledzy.
Wchodzimy właśnie do pokoju dziennikarzy. Widzimy, że ciężko pracują, więc nie przeszkadzamy, idziemy dalej.
Dzień dobry. Czym, czym pan się właściwie zajmuje teraz?
Jestem, jestem w pracy.
A co pan właściwie robi? Co pan napisze?
Jest taka sprawa, że na przykład jak przychodzicie robić z kimś rozmowę, to dobrze jest jakoś mieć ogarnięty, ogarnięty temat.
Ja jeszcze mogę wam powiedzieć coś takiego, żeby koleżanka zrobiła wstęp, czyli koleżanka sobie stanie jak fotoreporter. Jesteśmy tu i tu, jesteśmy klasa taka i taka z takiej i takiej szkoły.
I, bo się dobrze dużo zarabia i są przystojni faceci. No nie wiem, no coś takich. Zachęcam, żeby pracowali w moim mieście i przede wszystkim, żeby logowali się na naszej stronie w w w kropka m m szczecin kropka p l i żeby, i żeby tam wrzucali wieści oraz wydarzenia do sekcji Dzieje się.
Każde spotkanie z każdym człowiekiem jest ciekawe.
Mhm. Była tutaj z wami Magdalena Noworyta, yy, redakcja Moje Miasto. Dziękujemy, do widzenia, miłego dnia.
Trzeba być przygotowanym na wszystko.